Adam, weekend w Wiśle można uznać za bardzo udany. Dwa miejsca w czołowej 30, bardzo dobre punkty. Jak ocenisz te swoje skoki?
No ten drugi, tak wydawało mi się, że troszeczkę zepsułem, ale pierwszy to była rewelacja, to 129,5 metra. Więc z tego pierwszego jestem mega zadowolony. Z drugiego trochę nie było takiego zadowolenia, ale też zadowolony jestem, bo to w końcu puchar kontynentalny też. Młody jestem, mam dużo czasu i cieszę się, że udało mi się, nawet chyba w 15 teraz będę, więc super.
Wydaje się, że bardzo dojrzale do tego podchodzisz, bo nie jeden by się spalił, może nie wytrzymał jakoś mentalnie, a ty tutaj no, ty jesteś po prostu twardy i dajesz radę i zdobywasz dobre punkty, zdobywasz dobre rezultaty.
Jeszcze jednego przedskoczka, aby sprawdził warunki. Także przedskoczek przygotowuje się do oddania swojego skoku. Ladies and gentlemen, before the start of Jernej Presečnik, we will see one full jumper.
No tak, staram się poza tym o tym nie myśleć, że skoczyłem pierwszy tyle skok, jestem ze starszymi startem i takie tam, tylko staram się po prostu wykonywać to, co kocham, to, co lubię i bawić się tymi skokami.
One full jumper on start.
Czy właśnie to podejście trochę tak, trochę nim się zaraziłeś od tych chłopaków z kadry A, bo oni też tak zawsze traktują, zawsze mają te cele nie wynikowe, a właśnie zadaniowe i starają się po prostu skakać, nie myśleć o tym, o całej otoczce, tylko się skupić na tym jednym.
No nie biorę przykładu z kadry A, ponieważ oni też są starsi, w Pucharze Świata startują, my trochę młodsi jesteśmy, mniejsi i staram się po prostu robić najlepiej, jak to potrafię. I też nie patrzę na nikogo, bo to jest sport indywidualny. Zrobić to, co ja potrafię najlepiej i się bawić tym.
Jak ci się właśnie układa współpraca w kadrze z trenerem Toporem, z całym sztabem szkoleniowym?
No bardzo fajnie, cieszę się, że tutaj jestem i fajnie jest, fajnie.
Przedskoczek Sasza już na belkę startową
Tutaj ta atmosfera w Wiśle, widać, że zarówno wczoraj, jak i dzisiaj przybyło bardzo wielu, wielu kibiców i oni was dopingowali.
i ruszy.
Czy to się w ogóle jakoś różni pomiędzy właśnie FIS Cupem a Pucharem Kontynentalnym, czy aż takiego przeskoku nie ma?
Może trochę jest, bo na FIS Cupach jest mniej ludzi, ale też jest fajna atmosfera, też się bardzo cieszę, że też fajnie startuję we FIS Cupach.
I ponownie na belkę startową wraca Słoweniec z numerem 55, Jernej Presečnik, Słowenia.
Kontynental to jest taka nagroda za FIS Cupa, a tak to moimi głównymi zawodami to są FIS Cupy.
Czy myślisz, że niedługo nagrodą za Kontynental może być ten skok jeszcze wyżej?
Ten zawodnik w pierwszej serii ocenianej skoczył 126,5 metra.
Czy to Puchar Świata, czy to letnie Grand Prix, czy raczej nie, raczej nie myślisz o tym?
Nie myślę o tym, no zobaczymy, jak czas się ułoży, bo dopiero kwota krajowa może być w listopadzie użyta, więc mamy jeszcze dużo czasu przed sobą.
Jakie masz plany na nadchodzącą przyszłość? Czy to będzie jakieś zgrupowanie, spokojny trening, czy będziecie dalej startować?
<laughs> Nie mam pojęcia, to trenera trzeba byłoby spytać.
Okej, dzięki wielkie, powodzenia życzę.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Janek, no co tu dużo mówić, gratulacje.
120 metrów.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
120 meters.
Ten jeden punkt może to jest niewiele, jeśli chodzi o tą całą klasyfikację Pucharu Kontynentalnego, ale myślę, że tak naprawdę dla Ciebie to jest sporo.
Na starcie reprezentant Niemiec z numerem 62, number 62, Pius Paschke, Germany.
Jest sporo, jest zdecydowanie sporo, zwłaszcza że w Ljubnie ostatnio nie udało mi się nawet wejść do 30, a tu proszę, ja do 30 w kontynentalnym wchodzę.
Po tym zawodniku będzie króciutka przerwa techniczna na polanie skoczni.
To naprawdę jest może nie zaskoczenie, ale bardzo się cieszę z tego.
Czy trochę pomogła znajomość tego obiektu w Wiśle? Bo wiadomo, że no na pewno nie raz, nie dwa, nie 10 tutaj skoki oddawałeś.
Myślę, że tak, bo jak niektórzy nie lubią tej skoczni, za to ja ją bardzo, bardzo lubię.
Odległość, jaką uzyskał Pius Paschke w serii finałowej, to 126,5 metra.
Dla mnie ona jest przyjazna i lubię tutaj skakać.
Czy tak nieśmiało w twojej głowie tam gdzieś się kręci taki cel pod tytułem Puchar Świata albo Lety Grand Prix?
126.5 meters. Information for competitors and coaches: currently a short break for watering the hill.
Wiadomo, może no nie za tydzień, bo wiadomo, że tam też będzie ograniczona ta kwota startowa, ale no w niedalekiej przyszłości.
After that we will see one more jumper and then we will continue the final round.
No, gdzieś tam jest, ale to jest już marzenie chyba.
Current leader number 17, Masamitsu Ito from Japan.
Jeśli chodzi o tą współpracę kadrową, to dobrze ci się właśnie współpracuje z trenerami?
Second place number 62, Pius Paschke from Germany.
Tak, bardzo dobrze, jest przyjemna atmosfera, wszyscy o wszystkich dbają i naprawdę jest fajnie, fajnie.
And third place number 41, Markus Schnittner from Austria.
Nie ma żadnych,
Proszę Państwa, liderem pozostaje Japończyk Ito z numerem 17, drugi Pius Paschke z Niemiec numer 62, a
nie wiem, jak to powiedzieć, żadnych konfliktów ani nic, tylko wszyscy dobrze się bawią jakby.
Jeśli chodzi o najbliższe twoje plany, czy teraz spokojny trening, czy znowu się szykują jakieś starty w zawodach?
trzecie miejsce z numerem 41 reprezentant Austrii Markus Schnittner.
Czy jeszcze nie wiesz tego dokładnie?
Jesteśmy już w połowie, 15 zawodników oddało już swoje skoki, a przypominam, w serii finałowej startuje 30
Nie wiem, ale mi się wydaje, że raczej powoli sobie będziemy skakać dalej. Nie ma jakichś teraz właśnie celów na przyszłość, tylko po prostu robić swoje.
Okej, dzięki, powodzenia życzę.
zawodników.
To już dzisiaj te skoki być może nie były takie udane, chyba bardzo cieszy ten wczorajszy punkcik, jednak to prawo startu wywalczone w Pucharze Świata.
No na pewno cieszy jeden punkcik, można było trochę lepiej, ale nie stawiałem sobie takich wielkich wymagań, ja chciałem się po prostu dobrze bawić.
Mhm. Można powiedzieć, że w ostatnim czasie poczyniłeś naprawdę ogromny progres, bo to było do tej pory jeszcze takie skakanie po fiskapach, po innego rodzaju zawodach, aż tutaj jest kontynental, no i naprawdę widać ten krok do przodu.
No tak samo tu właśnie, że tutaj wywalczyłem sobie miejsce prawo startu, to jest już dość takim fajnym sukcesem i zadowolony jestem z tego.
Rzeczywiście ta praca z trenerem Wojciechem Toporem daje właśnie takie wymierne korzyści, wymierne skutki?
Proszę Państwa, deklarująca się naszej serii finałowej zobaczymy aż 7 Polaków.
No tak, mi się akurat z trenerem Wojtkiem bardzo fajnie współpracuje.
A masz coś takiego, jakiś taki aspekt, który właśnie, do którego poprawy cały czas dążysz?
Zaprezentują się tacy zawodnicy jak Jan Habdas,
Coś konkretnego?
Kacper Juroszek, Adam Niżnik.
No to pozycja dojazdowa, żeby nie jechać za wysoko ani za nisko i wtedy mi się fajnie właśnie z progu staje.
Zobaczymy także Pawła Wąska, Andrzeja Stękałę, Aleksandra Zniszczoła oraz Klemensa Murańkę, który wystartuje jako ostatni
No i na pewno można powiedzieć, że też ściany trochę pomogły, no bo kibice zarówno wczoraj, jak i dziś dość licznie się zgromadzili na skoczni.
No tak, właśnie fajnie jest taka atmosfera na skoczni, jest to puchar kontynentalny, ale dużo kibiców jest.
zawodnik dzisiejszego konkursu. Do rozpoczęcia serii finałowej pozostały już niecałe 3 minuty.
Właśnie widać jakoś ten przeskok pomiędzy kontynentalem a Fiskapem, czy to jednak wygląda bardzo podobnie twoim zdaniem?
Information for competitors and coaches, the final round will start in around 3 minutes.
No nie no, moim zdaniem tu widać ten wyższy poziom i wiadomo, że jest trudniej i też się z niższych belek jeździ, tak?
Jakie macie plany na najbliższą przyszłość? Jakieś zgrupowanie czy kolejne starty?
Jeszcze oczywiście przed rozpoczęciem serii finałowej tradycyjnie oddadzą swoje skoki
No teraz chyba będzie Fiska w Rumunii i tam będziemy chyba startować.
Okej, dzięki wielkie, powodzenia.
przedskoczkowie.